Dzień dobry, witam Was na Mokotowie. Jesteśmy na Służewcu przy ulicy Taśmowej. Mam tutaj na sprzedaż dwa pokoje gotowe do wejścia. Zapraszam. Od wejścia wrażenie zrobi ogromna ilość światła, a to dzięki dużym przeszkleniom oraz otwartej przestrzeni. Po prawej od wejścia znajduje się część dzienna. Jest to salon łączący miejsce do wypoczynku, jadalnię oraz doskonale wkomponowany, w pełni wyposażony i zabudowany aneks kuchenny. W części tej znajduje się również wyjście na duży balkon z widokiem na patio. Na wprost wejścia znajduje się kształtna i ustawna sypialnia z szafami w zabudowie i balkonem francuskim. W lewej części mieszkania położona jest ergonomiczna i funkcjonalna łazienka z dużym prysznicem typu walk-in. W holu znajduje się duża ilość szaf w zabudowie. Lokal położony jest na czwartym piętrze sześciopiętrowego apartamentowca mieszczącego się w inwestycji Reset dewelopera Echo. Do lokalu przypisane jest miejsce parkingowe w hali garażowej. Nieruchomość położona jest na warszawskim szybko zmieniającym się Służewcu. Podsumowując, ładne, funkcjonalne, dwupokojowe mieszkanie z dużym balkonem oraz garażem.